Każde z tych zdjęć, które, które robię, to jest w zasadzie pretekst do, do, jakiego, do jakiejś noweli czy, czy scenariusza filmowego. Niesamowite czasami, czasami są sytuacje, a bo, bo ławka tak na dobrą sprawę jest to miejsce prywatne w przestrzeni publicznej, prawda? Jak przysiadamy, to nagle się wszystko wycisza, zostajemy z naszymi myślami i, i jesteśmy jakby obok tego, co się dzieje. I to, to się widzi po twarzach ludzi, po ich zachowaniach często. Jest to takie fajne miejsce właśnie w takim, w takim zgiełku, e, chwila ciszy.
SOKKA i nasze ławki. Interesujemy się w designie, w szczególności nowymi technologiami i ekologią. I próbujemy znaleźć materiały i technologie i przenieść je w świat produktów. W tych naszych poszukiwaniach zainteresowaliśmy się energią solarną i mając propozycję wykonania ławki dla Katowic, postanowiliśmy zastosować właśnie tą technologię w ławce Light Bench. Postawiliśmy na bardzo prostą formę i stworzyliśmy projekt ławki, która wykonana jest w całości ze stali nierdzewnej oraz ze szkła. Nasza ławka jest przykładem na to, że nowoczesny design może też promować ekologiczne technologie i zwiększać świadomość ludzi w zakresie wykorzystania ekologicznych źródeł energii.
Wewnątrz ławki znajdują się ogniwa fotowoltaiczne, które konwertują energię słoneczną na energię elektryczną. Tak otrzymana energia może być przetrzymywana w akumulatorach i oddawana w postaci światła w nocy, bądź może też być oddawana do sieci miejskiej.
W ławce zamontowanej na rondzie Sztuki światło zapala się o godzinie dwudziestej wieczorem. Każdy, kto przechodzi po tej godzinie, może zobaczyć ławkę świecącą. Czym jest poza tym ławka Light Bench? Jest to produkt, który może być wdrożony do produkcji masowej, aczkolwiek na razie ławki, które stoją w Katowicach, są prototypami. Są to pierwsze ławki, które powstały. No nie chodzi o to tylko, żeby stworzyć miejsce dla siedzenia, bo ławek w mieście jest mnóstwo. Chodzi o to, by Ludzie mieli możliwość zetknięcia się z designem, z czymś innym, z obiektami wyjątkowymi, które dane są im do dyspozycji. Tutaj my jako projektanci, ale także Design Silesia dajemy pewien kredyt zaufania mieszkańcom i jest to taki pierwszy krok, żeby przestrzeń miasta wypełniała się designem, żeby takich rzeczy wyjątkowych było coraz więcej.